Witajcie moi kochani, dzisiaj bułeczki. Zobaczcie, świeże, pachnące bułeczki z jagodami. Przepis mojej teściowej. Zawsze się udają. Typowo wiejskie, domowe bułki drożdżowe z jagodami. Przepyszne, z kruszonką. Serdecznie polecam i zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszych bułek, takich typowo wiejskich bułek z jagodami, potrzebujemy kilogram mąki, mąki pszennej, widzicie, tortowa, ekstra typ 405, 1 litr mleka, 2 łyżki śmietany, jedna duża łyżka masła bądź margaryny. Ja tutaj użyłam masła roślinnego, płaska łyżka soli, jedno opakowanie drożdży świeżych bądź mrożonych. Ważne, żeby były nie instant, około pół szklanki cukru. I tutaj potrzebujemy 2 jajka całe i 3 żółtka. Jak widzicie, takie 3 mniejsze żółtka lub mogą być 2 większe żółtka. Jako posypka, jak kruszonka będzie, mam tutaj już przygotowaną, słuchajcie, 1/4 kostki masła bądź margaryny, 2 łyżki mąki, 2 łyżki cukru. Jedno jajko nam posłuży jako posmarowanie już bułeczek. I tutaj mam, słuchajcie, swoją konfiturę jagodową z czysto zebranych świeżych jagód. Także będzie mi się dobrze, słuchajcie, nakładać, nie będzie mi się to rozlatywać w bułeczce ani przemakać. Oczywiście możemy użyć świeżych jagód bądź mrożonych albo frużeliny, w zależności kto co ma. Możemy też kupić w sklepie zwykły dżem jagodowy i też będzie ok. Także składniki mamy wszystkie, zabieramy się za przygotowanie. Od czego zaczynamy nasze bułeczki, wyrabianie naszego ciasta? Pierwsza rzecz to, słuchajcie, odlewam szklankę mleka od tego litra mleka, które posiadam i przygrzewam w mikrofali, aby było takie ciepłe, a nie gorące. W międzyczasie, gdy nam się mleko grzeje, przekładam drożdże, całą paczuszkę. Mam tutaj połówka cukru, połówka szklanki. Dodaję 2 łyżki cukru do drożdży. I do drożdży, słuchajcie, szklanka mleka ciepłego. Dodam jeszcze 2 łyżki mąki.
I wszystko mieszamy, wyrabiamy drożdże, rozgniatamy i taką naszą miksturę zostawimy, aby zaczęły drożdże pracować. Myślę, że około gdzieś pół godzinki. Moją miksturę z drożdży, cukru, mleka i mąki jeszcze posypałam, słuchajcie, na wierzch mąką. Przykrywam ręcznikiem papierowym. Czekamy, aż zaczną drożdże pracować. Spójrzcie, minęło raptem 20 minut, już mi się wylewa z miski zaczyn. Szybko działam i przekładam do większego pojemnika. Moi drodzy, zaczyn przełożyłam do misy miksera, mikser będzie mi wyrabiał. Dodaję, słuchajcie, moje jajka. Dodajemy również 2 łyżki śmietany, cukier, łyżka soli, pamiętamy o soli, masło i oczywiście mąkę. Nie dodaję, słuchajcie, całej mąki, zostawiam sobie troszeczkę tej mąki. Może będzie potrzeba dosypać lub ewentualnie nie dosypywać, w zależności jaka będzie konsystencja ciasta. Ciasto wyrabiamy do momentu, kiedy już się nie klei do ścianek misy. Także myślę, że 5-10 minut. I wlewamy mleko. Pamiętajmy, ciepłe mleko, podgrzane. I dosypujemy mąkę. Ciasto nie może być, słuchajcie, za twarde. Jak jest twarde, trzeba dodać mleka, żeby było takie miękkie, dosyć elastyczne.
Minęło 10 minut, ciasto wyrobione. Ja sobie teraz, jak tylko mi z tej łopatki pospada to ciasto, jeszcze troszeczkę oprószę mąką i przykryję i zostawię do wyrośnięcia. Myślę, że na pół godziny. I 15 minut minęło. Zobaczcie, jak nam pięknie wyrosło ciasto. Zaraz przygotuję sobie stolnicę i będziemy robić bułeczki. Wezmę połowę, słuchajcie, ciasta jest bardzo dużo, będzie dużo bułek i będziemy sobie odpowiednią ilość ucinać naszego ciasta.
Bułeczki zrobione, uformowane, nadziane jagodami. Odstawiam, słuchajcie, jeszcze na 15 minut, niech troszeczkę podrosną. Dopiero będziemy wtedy smarować jajkiem roztrzepanym i kruszonką. Sprawdzimy, czy bułeczki urosły. Tak, urosły. Myślę, że czas zrobić kruszonkę i rozmieszać jajko.
Jajo gotowe. Bierzemy pędzelek i smarujemy. I jeszcze czas na kruszonkę. Mieszamy, słuchajcie, masełko z cukrem i mąką. Kruszonka gotowa, zobaczcie, dosyć takie spore kawałeczki, ale myślę, że będzie ok. Bułki przed włożeniem do piekarnika wyglądają w ten sposób, posypane kruszonką. Wyglądają naprawdę apetycznie. Wkładamy do piekarnika nagrzanego na, moi drodzy, 160 stopni na 40 minut, góra, dół i czekamy, aż będą zarumienione.